Jag ser dig när du sover. Dina ögon lock och dina. Nothing can give you that sense of harmony. Like a black winter night sky covered with stars and a bluish-white moon that shines and brings life to the snowy landscape under it.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej serii, czyli zagrajmy w coś takiego jak Tekken 2 na Sony PlayStation 1, czyli zapraszam Was do kolejnej części Tekkena na Sony PlayStation 1. W ustawieniach sobie ustawimy na medium, dwie rundy, 60 sekund. Ok, tu będzie ok już. Ok, configuration może być. Records, a to nie. Memory card od razu już sobie ustawimy na autosave. Zasejwujemy. Ok, więc jedziemy z tym koksem. Pierwszą postacią, którą zagramy, to będzie Jun Kazama. Na pierwszy talerz King.
Round one. Fight!
No, lekka różnica jest od pierwszego Tekkena, ponieważ widzę, więcej ciosów można wykonywać i tak dalej. Jak widzicie, nowa postać jest w drugim Tekkenie, którą gramy akurat teraz. Jak słyszycie, jest soundtrack w grze idealnie, więc jest naprawdę super.
Ała, kurde. Damy radę? Jest, super.
You win.
Okej, teraz Love.
Round one. Fight!
Trochę się zacina, jak widzicie, nie wiem dlaczego znowu. Kurde, Greaten wygrał.
Round two. Fight!
Kurde, strasznie się ścina.
Perfect.
Perfect.
Final round.
Teraz final round fight. Kurwa mać, strasznie się ścina. Chyba będę musiał nowy emulator ściągnąć. Bo w tym momencie gram emulatorem na emulatorze EPSX 1.5.2 wersja.
KO.
KO.
You win.
Okej, Michelle Chang.
Round one. Fight! Perfect.
Perfekt, super.
Round two.
Jak widzicie, mapy w tej części są o wiele lepsze już, lepiej wyglądają, moim zdaniem. Więc różnica między Tekkenem pierwszym a drugim jest i to wielka. Dobrze.
You win.
Heihachi Mishima, czyli były boss w Tekkenie jedynce, a jak teraz widzicie, nie jest już głównym bossem w drugiej części. Ała, nieźle nas zjechał. Dobrze, wygraliśmy. Jeszcze jedna runda. Czy to będzie perfekt? Perfekt.
You win.
Okej, Lei Wulong.
Round one. Fight!
Czyli druga nowa postać w Tekkenie dwójce. Jak widzicie.
Nieźle się ścina, jasna cholera.
KO.
No, przegraliśmy.
Round two. Fight!
Dlaczego się tak ścina? Ja nie wiem. Trzeba go powalić na łopatki.
KO.
Super.
Final round. Fight!
Coś się nam ten lej nie chce dać. No. Kurde. Dobrze. Super, wygraliśmy.
You win.
Yoshimitsu.
Round one. Fight!
Aj, aj, aj. No. Kurde.
KO.
Jak widzicie, przyjemna mapa taka w lesie. Przyjemna muzyka. I tak dalej. Je, co to było? Masakra. Dobrze. Stage 7. Jack 2. Jack 2, bo drugi Tekken. To wiadomo. Jak widzicie, Jack 2 ma inny strój. Znaczy no, inny strój ma. Dobrze.
Round two. Fight!
Trzeba rzuta zrobić na niego. Czy nam się uda? Nie zdążyłem.
You win.
Dobra, stage 8.
Round
Czyli kolejna, znaczy pierwsza odblokowana postać, która będzie, to Wong Jin-Ri.
Super. Jeszcze jedna runda. Trzeba dać mu rady. Kurczę. Dobrze. No i teraz jesteśmy już blisko bossa, prawie głównego Kazuya Mishima. Muzyka bardzo tajemnicza. Jako on prawie boss też, ponieważ w pierwszym Tekkenie nie był bossem. Kurde, przegraliśmy. W Tekkenie dwójce będziemy mieli ciężej dość, ponieważ jak gra się na trudniejszym poziomie trudności, to przerąbane jest czasami z nimi. O kurde, zaraz dostanę. No, już po mnie. Albo... Jest, daliśmy radę, jeszcze Greatem wygraliśmy. 1-1. Kto to wygra? Kurde. Niestety przegraliśmy, ale próbujemy dalej. Bardzo fajna muzyka, podoba mi się. Tutaj u Kazuyi. Jak widzicie, walczą ze sobą żona i mąż. Ponieważ Kazuya Mishima się ożenił się z Jun Kazama. Dobrze, więc czas na ostatniego bossa. A zobaczycie jaki, więc Devil Kazuya. Tak, oto właśnie prawdziwy Devil w Tekkenie dwójce. Nie tego, co widzieliście w bonusowym odcinku od Heihachiego Mishimy. Jak graliśmy nim jako ostatni odcinek z Tekkena 1. Na końcu jak był Devil Kazuya taki podrobiony, ale tutaj macie prawdziwego Devila z Tekkena dwójki od Kazuyi. Więc trzeba go rozwalić. Na razie dostajemy w dupę, niestety. Ach, ten odgłos jego, masakra, normalnie prawdziwy diabeł. Trzeba się z nim zmierzyć. No kurde, chyba nie damy rady. Chociaż... Nie, niestety nie daliśmy rady, od razu nas dwie rundy rozwalił. Ale nie poddajemy się.
No co z tego będzie? O kurde. O, jak widzicie, laser. To jest prawdziwy Devil z Tekkena dwójki. Na 100%. Kurde, nie zdążyliśmy tam uciec od tego lasera. Ciężko będzie z tym bossem. No patrzcie, każdy atak mój rozpozna. Jeszcze mnie powala na nogi. Z wszystkiego się wybrania, masakra. Trzeba troszkę intuicji tutaj. A, kurde, zaś przegraliśmy. Próbujemy dalej. Masakra. I ta tajemnicza kolejna muzyczka od Devila Kazuyi. Jest, wygraliśmy pierwszą rundę. Super.
Round two. Fight!
Teraz trzeba ostatnią rundę wygrać i będzie już końcowy filmik. Kurde, ciężko z nim jest, naprawdę. No, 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 no. I co dalej? Jest, wygraliśmy w końcu. Super. Więc zapraszam was na końcowy filmik. Więc to by było na tyle co do pierwszego odcinka z Tekkena dwójki. Mam nadzieję, że się wam spodobał. A jak widzieliście, końcowy filmik od Jun Kazamy był naprawdę bardzo przyjemny do oglądania. Więc to by było na tyle co do dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się i do następnego. A jeszcze tylko zapiszę. I do następnego filmiku. Cześć!